Cześć kochani, witam serdecznie. Zróbmy sobie czytanie Masz Wiadomość. Zobaczmy, co macie dzisiaj usłyszeć. Co Tarot ma Wam do przekazania dzisiaj. Zobaczmy. Karty już były wielokrotnie tasowane, także już tasować więcej nie będę. Zobaczmy. Ja, kochani, chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że tak króciutko, że te czytania, tak jak mówię, one nie muszą z Wami wszystkimi, kochani, rezonować. Was jest tutaj dużo, ogląda duża ilość osób te filmy i one, no, to nie są filmy prywatne, kochani, także one nie rezonują, także czasami mam wrażenie, że są gdzieś jakieś pretensje, że coś tam nie rezonuje, ale no tak jest. Rezonują czytania prywatne, także jeżeli macie jakiś naprawdę problem, coś byście chcieli wiedzieć, także zapraszam, kochani, na prywatne czytania. No dobra. Teraz już zobaczmy. Dobra. I zobaczmy, jaka energia główna do tego czytania, o co tutaj będzie chodziło. O, ósemka kielichów. Ta sama karta, gdzie ostatnio też robiłam czytanie i też wyszła ósemka kielichów, no to jest jakieś odejście, kochani. Także jeżeli już raz zobaczyliście to czytanie właśnie z ósemką kielichów, może to być drugie, kolejna jakaś tutaj informacja dla Was, takie potwierdzenie tego, chociaż oczywiście niekoniecznie, może to się tyczyć zupełnie czegoś innego tutaj w tym czytaniu. No ale karta mówiąca właśnie o pozostawianiu trudnych sytuacji i pójściu dalej, o trudnych emocji, trudnych uczuć, które gdzieś tam nas trzymały, gdzieś coś nas gryzło i zostawiamy to, mimo że to boli czasami, to nie jest łatwe, ale tutaj przychodzi takie właśnie postanowienie opuszczenia czegoś. Czasami jak najbardziej, w tej talii szczególnie, pozostawienie jakiejś relacji uczuciowej, czasami też właśnie domu rodzinnego, partnerstwa wieloletniego nawet, czy związku, czegoś trwałego i to jest po prostu odejście od tego, pozostawienie, bo to gdzieś nam nie służyło, to nie było dla nas po prostu, kochani, dobre. No dobra.
I co dalej? Ja mam ochotę wszystkie karty jednocześnie odsłonić. Jestem ciekawa, jaki tutaj będzie przekaz. Wiecie, że tak czasami robię, czasami nie. To zależy od jakiegoś mojego impulsu. Dobra. Dziewiątka kielichów, siódemka kielichów, piątka mieczy, dziesiątka kielichów i król buław. Ok. Znowu pokazuje się piątka mieczy. Ona w tym poprzednim czytaniu także wystąpiła. I wiecie co? Ale tutaj są pomieszane właśnie bardzo energie trudne właśnie z energiami takimi dobrymi. I ja Wam powiem, jak ja to tutaj widzę. A więc tak. Ja Wam powiem, że to jest tak jakby, ja to widzę, to czytanie jako dochodzenie po czymś trudnym do siebie. To jest budowanie relacji na nowo. Z tą samą osobą, wydaje mi się. Wiecie dlaczego? Ta karta pokazuje właśnie odejście od tego domu, od tej relacji. Coś tam było nie tak. Ta kobieta odwraca się od tego i idzie ku czemuś lepszemu, bo ta karta też jest pozytywną kartą, ku czemuś lepszemu. I wiecie co? Ja tutaj widzę, że tutaj pozostawiacie za sobą coś, co zdarzyło się właśnie w waszym domu rodzinnym, w waszej relacji, coś trudnego. To mogła być zdrada, to mogło być jakieś oszustwo, to mogło być cokolwiek, kochani, gdzie jakaś tajemnica rodzinna, jak najbardziej. I ja widzę pozostawianie tego, tylko wiecie jak? Ja to nie widzę, że wy tak fizycznie odchodzicie od tego, ale mam wrażenie, jakby to było przez was coś przerobione, że to jest odejście od tych trudnych emocji, które mówią o rodzinie, o partnerstwie. Niektórzy oczywiście też możecie fizycznie po prostu odchodzić. Ale ja tutaj są pozytywne karty, kochani, to ja widzę to wszystko bardzo pozytywnie. To jest pozytywny proces, który się albo w was się zadziewa, albo w waszej rodziny gdzieś. Ja widzę coś tutaj pozytywnego, kochani, naprawdę. Tu jest dzięki jakimś waszym dobrym wyborom, dobrym przemyśleniu sprawy, dobrym takim i takim twórczym też zastanowieniu się i twórczym wyborze dalszej waszej drogi życiowej, tu będzie wszystko dobrze.
Wiecie co, dla niektórych może być tak, że rzeczywiście zostawiacie jakieś stare relacje, ale po to, żeby związać się z kimś innym i stworzyć z kimś innym rodzinę, bo ten ktoś tutaj jest na horyzoncie. Albo to jest, mówię, ta relacja, tylko pozostawiacie w tej relacji coś, co nie służyło, co nie pasowało, jakieś uczucia przerabiacie nawet może z jakimś partnerem, może też tak być, i wracacie do tego, co było dobre. I to się tutaj pokazuje, bo pokazują się dobre karty, kochani. Tak jakbyście coś właśnie, tą sytuację, która no, spędzała Wam sen z powiek, że tak powiem, jakąś taką Waszą porażkę tutaj, gdzie ktoś tutaj nie czuł się dobrze w tej relacji, czy to może być też relacja, kochani, nie tylko romantyczna, ja tu mówię też o relacjach takich, czy w pracy, czy w domu. To może być tak naprawdę chodzić o wiele różnych relacji. I tutaj jest odejście od tego, tak jakby zostawiam to, co nie służyło nam, ale zaczyna się coś nowego, ale to nowe jest dobre, kochani. I dla niektórych z Was może być to nowa osoba, ja sobie te karty jeszcze dopowiem. Albo też może być na tle tej rodziny właśnie, czy tego partnerstwa, w którym byliście, coś zaczyna się dziać dobrze, coś zaczyna się układać i mi się wydaje, że to jest dzięki Waszemu, Wy coś tutaj tak jakby Wy byliście tym powodem tego, że coś tutaj się zmienia i zmienia się na dobre, bo tu przychodzi szczęście, tu przychodzi zadowolenie, tu przychodzi radość, tu przychodzi działanie, jak najbardziej, tu przychodzi spełnienie, tu czas cudów następuje, kochani. Tutaj się pokazują fajerwerki, szczęśliwa rodzina. Oni tutaj świętują przy stole i świętują to, że na pierwszym planie tutaj jest kobieta ciężarna, czyli tu jest jakaś płodność, jakaś kreatywność, coś tutaj się wydarzyło, spełniło się jakieś marzenie, kochani. Coś tu był jakiś dobry wybór, moim zdaniem. I dzięki temu przychodzi spełnienie, zadowolenie w rodzinie. Bardzo często tu jest jakiś mężczyzna pokazany, czyli to też może mieć związek, tak jak mówiłam, to jakiś mężczyzna się pokazuje. Trygon ognia, baran, lew, strzelec. Taka osoba, wiecie, że nie musi być nikt z tego znaku zodiaku, ale może. No i tutaj się pokazuje szczęście, zadowolenie, dojście w końcu do spełnionej rodziny, kochani. Przychodzi jakieś szczęście, może jakiś cud, może właśnie nawet ta ciąża, która tutaj się pokazuje, I rodzina tak jakby na nowo się zespala. Po czymś tutaj trudnym, coś tu musiało być trudnego. Gdzieś mi przyszła nawet taka myśl, że może gdzieś jakieś dziecko <laughs> pozamałżeńskie się tutaj pojawiło, ale mimo wszystko tutaj na koniec zapowiada się, kochani, spełnienie. I to takie naprawdę konkretne, muszę Wam powiedzieć, super. Naprawdę rewelacyjnie. I po dziewiątce kielichów, dziesiątka kielichów, czyli nie tylko cud, spełnienie jakiegoś marzenia, szczęśliwa rodzina, to jeszcze jest dopełnienie z kimś. To jest tworzenie z kimś, nie samemu, nie tutaj, nie działam tutaj, nie chodzi tutaj tylko o mnie, ale tutaj się pokazuje albo cała wspólnota, albo też rodzina, albo takie partnerstwo, ale takie naprawdę uzdrowione. Szczególnie w tej talii, ta dziesiątka kielichów, ona mi właśnie pokazuje tą wodę, która się tutaj leje z tej fontanny. I woda to mi właśnie jest symbol tych takich uczuć, tak jakby te uczucia, wiecie, tryskały z tych ludzi i przeradzają się tak jakby w tęczę. I naprawdę budująca taka karta, mówiąca naprawdę o takim zadowoleniu, spełnieniu. I no, gdzieś tutaj wita Was ten król taki, no on jest bardzo taką otwartą osobą, taką, która właśnie no działa, jest w kręgu też zainteresowania i jest takim, no osoba naprawdę taka, wydaje mi się też, to jest król buław, on też jest godny zaufania, kochani. On jest, no jest to też symbol takiego właśnie super kochanka, czy takiego, no faceta takiego, wiecie, konkretnego i on tutaj do Was przychodzi, jest to spełnienie, jest zadowolenie, no wygląda fantastycznie. Dobra, ja bym chciała dobrać do tej siódemki kielichów jeszcze jedną kartę. Co tutaj były za wybory? O co tutaj chodziło? Okej, no jakaś sprawiedliwość tu była. Okej, jakąś decyzję podjęliście, tak jak mówiłam, jakiś wybór, jakąś decyzję podjęliście. No, tu był sprawiedliwy jakiś osąd, sprawiedliwy osąd może właśnie tej sytuacji tutaj. Tej, która działa się, kochani, gdzieś w tle. No dobra, ale mi się to podoba, wiecie, jak wychodzicie z tego trudnego czegoś i dochodzicie tutaj do tych kart mówiących o spełnieniu, no to naprawdę jest dobrze. Dobra. Na koniec dwie karty, zobaczymy tutaj zakończenie i jeszcze wyciągnę kartę rady, kochani, dla Was.
Okej. No, super. No po prostu dlatego jestem po prostu zafascynowana tarotem, kochani, bo mnie to po prostu fascynuje, nie? I już mówię. Na zakończenie właśnie jest opłakanie tego, co było. Czyli rzeczywiście coś tam w tle musiało się dziać nie tak, jak trzeba. Może to było właśnie jakieś małżeństwo, które Wam już nie służyło, jakaś relacja, jakieś, no po prostu, ale mi się wydaje, że to mogło być coś bardziej stabilnego niż takie jakieś chwilowe, przejściowe, chociaż niekoniecznie. I tutaj, po tej porażce tutaj, która gdzieś tam była właśnie, Wy musicie opłakać to, kochani, i to będzie tutaj taka żałoba po tym, co tutaj z tyłu jest, czyli ta szczęśliwa rodzina, niby szczęśliwa, czy tam partnerstwo, dom, rodzina, relacja. Trzeba to opłakać, bo tutaj było jakieś rozczarowanie, tutaj był jakiś smutek, ale trzeba się z tym rozprawić, trzeba to, kochani, opłakać, bo pojawia się dwójka kielichów, bo piękna relacja, bo miłość. Także Wy po prostu żegnacie stare, żegnacie coś, co nie służyło, czy to starą relację, czy żegnacie stare uczucia, które gdzieś tam były w Waszej relacji i teraz ta relacja też może odżywa na nowo. Jak najbardziej też tak, kochani, może być. Odchodzicie od jakichś uczuć, czy nawet może spieraliście się z czymś o coś, czy chcieliście mieć swoją rację, czy widzieliście coś inaczej. To to się zmienia. Zmienia się to, trzeba to opłakać, trzeba się z czymś pożegnać, z jakimś, może po prostu z przeszłością, bo tutaj się coś zaczyna nowego, tu się zaczyna piękna relacja, tu się zaczyna miłość, wybranie drugiej osoby, bycie razem, partnerstwo, szczęście rodzinne, świętowanie tego i uzdrowienie tego, co było. Także no tu jest jakieś pożegnanie, mam wrażenie, z przeszłością i dzięki temu spełnienie, zadowolenie, naprawdę bardzo ładnie, kochani, naprawdę super. Także tutaj fajerwerki jakieś do Was przychodzą, także super, czego chcieć więcej. No dobra, zobaczmy wtedy jeszcze karta rada dla Was.
Gwiazda. Wow, super. I też chyba w poprzednim czytaniu była karta gwiazda. Nie, no już nie pamiętam teraz, ale wiem, że tak coś też w Radzie była karta gwiazda. Może to nie to czytanie. No nie, nieważne zresztą. Kochani, uwierzcie, że będzie dobrze, bo karta gwiazdy mówi o pozytywnej przeszłości, o wierze i zaufaniu, o też uzdrowieniu takiego, tego co było i powierzeniu też swoich trosk, trochę tego wszystkiego wszechświatowi. Także macie wierzyć w to, że przyjdzie tutaj spełnienie, że przyjdzie zadowolenie i naprawdę uzdrowienie tutaj waszego serca. Tak mogę to powiedzieć, bo nie wiem, czy to będzie uzdrowienie starej relacji, czy to może przyjdzie nowa, ale jakieś stare emocje tutaj pozostają za Wami już i to jest po prostu najważniejsze i opłakanie tego, posmucić się trochę i wchodzenie w coś nowego i to jest naprawdę nowe, piękne i spełniające. No dobra, kochani. To by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie. Dziękuję, że tutaj jesteście i zapraszam na kolejne czytanie.